Cześć, to Ania Bilkiewicz, jestem chirurgiem okuloplastycznym, witam na kanale Powieki. Dzisiaj będzie kilka słów na temat tego, ile razy można operować powieki. To takie dosyć częste pytanie jest na konsultacjach i w ogóle na wszelakich, widzę, forach internetowych. Zapraszam. Kochani, na to pytanie nie ma absolutnie jednoznacznej odpowiedzi. Każdy z nas jest inny, każdy w inny sposób się starzeje, mamy inną genetykę, mamy inne skłonności do starzenia się skóry i nie ma jednoznacznej odpowiedzi. Ja troszeczkę na to pytanie, jak Państwo się mnie pytają, na jak długo mi wystarczy ten zabieg, to uważam, że to jest takie pytanie trochę jak do Pani Bozi albo do jakiejś wyroczni, albo do jakiejś karmy. Ja nie wiem, ile Wy będziecie żyli. No ciężko mi jest odpowiedzieć. Natomiast oczywiście, jeżeli wykonujemy zabieg w wieku 30 lat, możemy się spodziewać, że mając lat 50 czy 60, czyli po 20 latach, te powieki z powrotem opadną. Bardzo często to opadnięcie powiek nie jest już związane z samą skórą tutaj rozciągniętą, ale z opadnięciem części czołowej, jak również naszych brwi. Kochani, ja absolutnie nie wiem, skąd się biorą takie głosy mówiące o tym, że powieki się tylko absolutnie raz w życiu operuje albo absolutnie tylko 2 razy. Faktycznie jest tak, że reoperując powieki, czyli wykonując drugą operację, ona jest o wiele trudniejsza. Trzeba bardziej uważnie wszystko odznaczyć, mniej skóry usunąć i efekty też jej są troszkę mniej przewidywalne. No wynika to stąd, że już pierwszym razem coś było tam robionego i te tkanki są po prostu zmienione. Natomiast takiej jednoznacznej odpowiedzi, ile razy można operować, ja nie znam. Pamiętajcie też, że zabiegi w obrębie powiek stają się popularne coraz bardziej z dnia na dzień. Teraz w obecnych naszych czasach, 30-40 lat temu nie były aż tak popularne, więc takich długich obserwacji także nie posiadamy. I na koniec jeszcze raz chciałam podkreślić, że bardzo często ten drugi zabieg w obrębie powiek nie jest potrzebny, ponieważ opadają nam głównie brwi i czoło. Tutaj tędy trzeba ciągnąć. Taki lifting, to się nazywa lifting brwi, czy tam lifting czoła. Jest to zabieg, operacja wykonywana u chirurga plastycznego, zazwyczaj w znieczuleniu ogólnym i powoduje także nie tylko podniesienie tej części, ale także odsłonięcie ładne tutaj naszego oka. Jeśli macie jakieś pytania dotyczące operacji powiek, można zadawać w komentarzu. Wszystko na dziś, pa!